Witam. Dzisiaj po roku ponad eksploatacji trzeba było wyczyścić Jajsana takiego oto. To jest dwadzieścia cztery wolty, trzy i sześć kilowata. Tu są wszystkie jego dane. Ktoś chciał wiedzieć. No i tak to wygląda w środku, tak jak widać na załączonym obrazku. Konstrukcja całkiem uporządkowana. Wszystko, że tak powiem, w miarę ładnie wygląda po roku czasu. Poza tym było tylko, że było mocno zakurzone. Lekkie to jest, bo widać transformatory wszystkie wysokoczęstotliwościowe. Nie ma typowego trafa na pięćdziesiąt herców ani sześćdziesiąt. Także no co, już najnowsza technologia, że tak powiem. Tutaj są od spodu przyłącza wszystkie. No, ładnych parę kilowatogodzin wyprodukował praktycznie przez rok czasu. Dobra, składamy, pozdrawiamy.